Prosimy o zachowanie ciszy i wyłączenie telefonów komórkowych.
Witamy na uroczystości poświęconej 1059. Rocznicy Chrztu Polski.
Wszystkich prosimy o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2 imienia Stanisława Staszica w Tomaszowie Mazowieckim. Wprowadzić. Zachęcamy wszystkich do aktywnego odśpiewania hymnu państwowego Rzeczypospolitej Polskiej. Do hymnu.
Po hymnie. Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły. Wyprowadzić.
Poczet, marsz. Poczet, stój. Prawo, zwrot. Poczet, marsz.
Spocznij. Prosimy o zajęcie miejsc.
Chrzest księcia Mieszka I to przełomowe wydarzenie w dziejach państwa i narodu polskiego, uznawane za symboliczny początek polskiej państwowości. Chrzest miał także fundamentalne znaczenie polityczne, kulturowe i tożsamościowe. Wprowadził rodzące się wówczas państwo polskie w krąg cywilizacyjny Europy Zachodniej. Za symboliczną datę Chrztu Polski uznaje się Wielką Sobotę 14 kwietnia 966 roku.
Książę Mieszko I został ochrzczony prawdopodobnie w Wielką Sobotę, 14 kwietnia 966 roku. Zgodnie z ówczesnym zwyczajem w nocy oczekiwania na Zmartwychwstanie Pańskie. Znaleziska archeologiczne sugerują, że chrzest mógł się odbyć na wyspie Ostrów Lednicki, blisko Grodu Gnieźnieńskiego. Przypuszcza się, że wraz z księciem został ochrzczony także jego dwór. Mieszko zdecydował się na przyjęcie chrztu w obrządku łacińskim za pośrednictwem Czechów. Wejście do chrześcijaństwa zachodniego zostało poprzedzone małżeństwem z księżniczką Dobrawą w roku 965. Z Czech przybyli także pierwsi misjonarze. Warto podkreślić, że relacje i źródła historyczne dotyczące chrztu Polski są niezwykle skromne, dlatego wiele kwestii w tym zakresie to hipotezy historyków.
To dziejowa, ważna data, w Gnieźnie wielkie poruszenie. Przyjął chrzest po mrocznych latach władca Mieszko wraz z plemieniem. Biskup Jordan i Dobrawa nauczyli lud pacierzy, z rodem Piastów cześć i sława, naród serca swe zawierzył. Jan XIII miecz darował na pamiątkę nowej ery. Nawróceni nieśli słowa po słowiańskiej stronie cztery. Księcia syn Bolesław Chrobry stawiał grody, siał na polach. Królem dzielnym był i mądrym, silną wiarą scalił Polach. Czuwa 1000 lat 56, ważki etos chrześcijański. Czyste serca ufnie śpieszą do pokłonu u stóp pańskich. 14 kwietnia 966 kraj orła uświetniał chrzest Polski, jak niesie wieść.
Tak oto wielki polski malarz Jan Matejko wyobraził sobie scenę chrztu, czyli początek dziejów naszej ojczyzny. Na trawie stoi kamienna chrzcielnica, do której podchodzą osoby, którym święty Wojciech udziela chrztu. Rodzeństwo Mieszka, siostra Adelajda i brat Czcibor. Za świętym Wojciechem stoi pierwszy biskup poznański Jordan oraz Dąbrówka, żona Mieszka.
Obraz Jana Matejki to alegoria historyczna. Dla oddania ważności wydarzenia autor przedstawia na nim postacie, które w rzeczywistości nie żyły w jednym czasie. W tle widzimy jezioro Lednickie i wyspę, na której stoi zamek Mieszka I. Na pierwszym planie, na brzegu jeziora, ukazane są gruzy świątyni pogańskiej i rozbity posąg słowiańskiego bożka pod krzyżem. W miejscu, gdzie ma powstać kościół, postawiono krzyż, o który oparty jest Mieszko z mieczem wbitym w ziemię. Obok klęczy rycerz, rzeźbiący krzyż na swojej tarczy.
Wsłuchajmy się w słowa Bogurodzicy. To najstarsza polska pieśń religijna. Pierwszy raz drukiem ukazała się w statucie Jana Łaskiego na początku XV wieku w Krakowie. Znane są dwa przekazy pieśni. Jednym z nich jest tak zwany zapis krakowski, który zawiera 13 zwrotek. Dokładnie nie wiadomo, kiedy powstał utwór. Badacze nie są co do tego zgodni. Najczęściej pojawia się informacja, że dwie pierwsze zwrotki powstały w XI wieku, a reszta między XII a XIII. Nie wiadomo również, kto jest autorem Bogurodzicy. Początkowo jej autorstwo przypisywano świętemu Wojciechowi, który żył w X wieku. Dziś już wiemy, że utwór jest późniejszy. Nie udało się jednak badaczom ustalić autorstwa. Nie wiadomo również, gdzie tekst powstał.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Chrzest Polski to wydarzenie, które łączy w sobie wymiar polityczny, państwowy oraz wymiar religijny, kościelny. Matejko na swoim obrazie interpretuje w takim właśnie kontekście polskie barwy narodowe, widoczne na proporcu z białym orłem na czerwonym tle. Mieszko, świecki władca Polski, jest ubrany w strój koloru czerwonego. Święty Wojciech, który udziela chrztu, przyodziany jest w liturgiczną szatę barwy białej. W ten sposób określona zostaje hierarchia ważności. Świecka czerwień jest tylko tłem dla sakralnej bieli. Ważną symbolikę stanowi również czerwona tarcza rycerska. Ma ona bronić krzyża, podobnie jak miecz, który trzyma Mieszko. Również ma bronić krzyża, o który wspiera się polski władca. Wymowne znaczenie mają również ptaki szybujące nad sceną chrztu. Orły nad siedzibą księcia i gołąb, a może bardziej gołębica, jako symbol Ducha Świętego.
Chrzest księcia Mieszka I zapoczątkował nie tylko proces chrystianizacji i budowy struktur kościelnych na ziemiach polskich. Miał on także przełomowe znaczenie polityczne, kulturowe i tożsamościowe. Był to potężny impuls rozwojowy, który umacniał władzę księcia, wspierał integrację młodego organizmu państwowego, dawał mocniejsze podstawy suwerenności i bezpieczeństwa. Przyjęcie chrztu w obrządku łacińskim wprowadziło rodzące się wówczas państwo polskie w krąg państw Europy Zachodniej. Rozpoczęło proces przejmowania wzorców kulturowych i największych zdobyczy zachodniej cywilizacji. Począwszy od chrztu Mieszka I, polska kultura, historia i tożsamość narodowa rozwijały się na fundamencie tradycji chrześcijańskiej.
Do kraju tego, gdzie kruszyny chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego. Mogę jeszcze raz? Do kraju tego, gdzie kruszyny chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju Tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi
Jeszcze do rzeczy innej. Tęskno mi jeszcze.
Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie równie niewinnej. Tęskno mi, Panie, do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi owdzie, gdzie ktoż o mnie stoi? I tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej tęskno mi, Panie.
Dziękujemy całej społeczności szkolnej za udział w uroczystości Akademii poświęconej 1059. rocznicy Chrztu Polski. Na koniec prosimy o powstanie w celu wspólnego odśpiewania roty.
Dni dzieci nam Germanii, orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Prosimy pana dyrektora Tomasza Kosiora o zakończenie uroczystości.
Będziemy stać? Sobie, że mam
Właśnie miałem powiedzieć spocznij, znaczy nie usiądźcie, ale dziękuję, żeście to zrobili sami z siebie. Moi drodzy, uroczystość dzisiejsza ma charakter dość podniosły, chociaż może staramy się obchodzić te uroczystości w sposób taki skromny, ale te uroczystości są bardzo ważne. Chciałbym, żebyście pamiętali, tak jak wczoraj, w zasadzie ta uroczystość powinna być wczoraj, 14 kwietnia, ale wczoraj mieliśmy obchody takie oficjalne Dni Katyńskich. Ja przypomnę, że w naszej szkole od wczoraj na korytarzu w budynku C jest wystawa poświęcona właśnie Dniom Katyńskim. Obchodzimy w ogóle rok katyński, więc zachęcam wszystkich do takiego spokojnego podejścia do tematu, zapoznania się z tym wszystkim, co tworzy naszą państwowość, co tworzy naszą wolność, co przyczyniło się do tego, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy dzisiaj, że możemy się cieszyć jako naród po prostu wolnością. Oczywiście ta dzisiejsza uroczystość, 1059. rocznica Chrztu Polski, jest dla nas bardzo ważna, dlatego że to właśnie 1059 lat temu powstały podwaliny kultury, na której wyrósł nasz naród. Ta decyzja księcia Polan Mieszka I spowodowała, że znaleźliśmy się w kręgu cywilizacyjnym, który przyczynił się do ogromnego rozwoju całego świata, bo takim kręgiem jest kultura chrześcijańska. Bardzo dziękuję za przygotowanie tej dzisiejszej uroczystości, przede wszystkim pani Renacie Kasiewicz. Brawa wielkie dla niej. Wybór Pieśni o charakterze bardzo podniosłym, przypominającym, kim jesteśmy, jest naprawdę super trafny. Bardzo dziękuję młodzieży naszej, bez której to by się nie udało. Zdolnej młodzieży. Kiedy czytam, że to jest młodzież klasy 5 HR i 5 E, to aż mi serce tutaj drga, bo za chwileczkę ich nie będzie i nas opuszczą. Ale oczywiście nie tylko klasa piąta, mamy klasę trzecią RA, czwartą HR i drugą E. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Poproszę jeszcze tylko gromkie brawa. Oczywiście nie udałoby się tutaj bez wsparcia osób, które pomagały przygotować, jak nasi tutaj akustycy, na czele z panem Urbanem Bednarskim, panem Łukaszem Silem. I
Pokazało się.
a dekorację przygotowała pani Kasia Dworak-Kisielińska-Dworak, przepraszam. Także bardzo I słuchajcie, dziękuję też za waszą obecność, za piękne słuchanie, za to, że widzę prawie u wszystkich stroje galowe. Także bardzo dziękuję, brawa dla wszystkich. Na koniec, zanim złożę wam w ogóle życzenia, to jeszcze kilka takich przypomnień. Mianowicie już od czwartku, 17 kwietnia, rozpoczynamy wiosenną przerwę świąteczną, która potrwa do wtorku 22 kwietnia. Czyli nie zapomnijcie, że spotykamy się w środę 23 kwietnia. To jest taka ważna informacja. Przypomnę także, że gdyby coś ktoś chciał załatwić 18 kwietnia w piątek w naszej szkole, to się nie uda, bo będziemy po prostu jako szkoła też zamknięci, bo korzystamy też z tej przerwy świątecznej. Dobrze, co jeszcze? Dochodzą mnie informacje, słuchajcie, że spada nam frekwencja na zajęciach. I kiedy tak sobie tutaj siedziałem i oglądałem, przyszedł mi taki pomysł, ja go nie konsultowałem tutaj z Radą Pedagogiczną, ale myślę, że przychylą się do tego, że ogłoszę taki konkurs dla wszystkich tych, którzy już na koniec kwietnia, maja czy czerwca będą mieli 100% frekwencji, to ja osobiście funduję bilet do kina i dostaniecie voucher na zwolnienie w jakimś dniu z pytania, z kartkówki, z klasówki.
Bardzo dobry pomysł.
Zgadzacie się? Tak? Pamiętajcie, że do kina się chodzi parami. Także zachęcam, zobaczymy. Być może w jakiś sposób uda nam się w te trudne, gorące dni jednak spędzić razem ten czas na nauce tutaj w szkole. Bardzo radosna wiadomość przyszła do nas niedawno, ponieważ jeden z naszych tutaj uczniów szkoły, przygotowywany przez pana dyrektora Pawła Piotrowskiego, moi drodzy, uczestniczył w etapie diecezjalnym 29. Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy Biblijnej i wyobraźcie sobie, że nie tylko uczestniczył, ale także zdobył trzecie miejsce. Został laureatem i będzie nas reprezentował jako szkołę na etapie centralnym ogólnopolskim. A tym uczniem jest Patryk Wiśnik. Zapraszamy. Także wielkie brawa, bo to jest, słuchajcie, naprawdę wielki sukces. Patryku, bardzo Ci gratulujemy i życzymy sukcesów na kolejnym etapie. Pamiętaj, że cała szkoła pokłada w Tobie nadzieję na to, że przyjedziesz jako zwycięzca również. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś ogłoszenia? Pani dyrektor, ktoś z Państwa chciałby coś przekazać? To w takim razie, moi drodzy, ja dziękuję za Waszą obecność. Pozwólcie, że na koniec złożę życzenia wszystkim prawdziwej radości, która płynie z faktu zmartwychwstania Pana Jezusa. Niech ta radość wielkanocna towarzyszy nam w naszym życiu rodzinnym, szkolnym oraz zawodowym. Dzielcie się nią ze wszystkimi i pamiętajcie, że tak jak cierpienie dzielone z kimś jest połową cierpienia, tak radość dzielona z kimś jest podwójną radością. Niech ta radość wielkanocna towarzyszy nam na co dzień i mam nadzieję, że z tą radością po tych świętach przyjdziecie do szkoły i będziemy mogli dopiąć ten rok szkolny w pełnym składzie. Nie poddawajcie się, walczcie, ja jestem dobrej myśli. Jeżeli ktoś ma jakieś kłopoty z ocenami, to przyjdźcie do mnie, zobaczymy, co da się zrobić. Może w jakiś sposób zaradzimy temu wszystkiemu. Wszystkiego dobrego jeszcze raz wszystkim dziękuję i zapraszam na dalsze nasze zajęcia.
Nie, Damian taka jest.